Refrakcja podmiotowa, inaczej subiektywna, jest kluczowym elementem badania wzroku. Jej założeniem jest dobranie takiej korekcji, która umożliwia wyraźne widzenie do dali w stanie rozluźnionej akomodacji. Ponadto umożliwia prawidłowy rozwój i funkcjonowanie układu wzrokowego. Jest akceptowana przez pacjenta i zapewnia komfort widzenia zarówno w dali, jak i bliży. Refrakcję subiektywną powinno wykonywać się zawsze, gdy tylko jest to możliwe. Zazwyczaj już trzy-czterolatkowie są w stanie udzielać wiarygodnych odpowiedzi, a w starszej grupie wiekowej komunikacja staje się coraz prostsza i umożliwia zwiększenie dokładności badania. Refrakcja podmiotowa składa się z trzech zasadniczych etapów. Pierwsze to badania jednooczne, obejmujące wyznaczenie ekwiwalentu sferycznego, wykrycie i uściślenie astygmatyzmu oraz określenie podmiotowego punktu końcowego. Drugi etap stanowi zrównoważenie stanu akomodacji obydwojga oczu i określenie obuocznego punktu końcowego do dali. Trzeci etap to sprawdzenie jakości i skorygowanie widzenia w bliży. Przeprowadzenie refrakcji podmiotowej u dzieci wymaga dostosowania sprzętu, optotypów, sposobu wypowiedzi, a nawet uproszczenia procedur. Dla najmłodszych przygotuj oprawy próbne z P D dopasowanym do ich rozmiaru, a samo badanie przeprowadź z wykorzystaniem kasety okulistycznej. Dzieci w wieku szkolnym z powodzeniem można badać za pomocą foroptera. Może być to dla nich dodatkowa atrakcja. Jednakże to specjalista musi kontrolować, czy dziecko nie mruży oczu, fiksuje centralnymi częściami soczewek i zachowuje prawidłowy werteks. Refrakcję podmiotową dzieci, inaczej niż pacjentów dorosłych, warto zacząć od oka lepszego. Zaprezentuj znane i łatwe do rozpoznania optotypy. To dodatkowo zmotywuje malucha do współpracy. Zmiany soczewek początkowo wykonuj dużymi skokami. Jednocześnie ustal z pacjentem, co oznacza, że widzenie jest lepsze lub gorsze. Przed badanym okiem może być umieszczona wstępna korekcja, która jest korekcją własną lub soczewką z badania obiektywnego. Warunkiem jest, aby zachodziła korelacja między osiąganą ostrością wzroku a wynikami badań wstępnych. Jeśli na przykład ostrość wzroku dziecka bez korekcji to jeden zero, a wynik badania obiektywnego wynosi minus dwie dioptrie, wyniki obiektywne nie są wiarygodne, nie stanowią dobrego punktu startowego.
Do wyznaczenia ekwiwalentu sferycznego konieczne jest rozluźnienie akomodacji poprzez przekorygowanie badanego oka w kierunku dodatnim. Aby to osiągnąć, prosimy dziecko o odczytywanie optotypów w rzędzie przynajmniej o dwie linie większe niż osiągnięta ostrość wzroku. Stopniowe dodawanie soczewek plusowych wykonuj do momentu, aż dziecko przestanie rozpoznawać optotypy. Skuteczność zamazania można sprawdzić pytaniem, czy znaki są jeszcze widoczne, czy zakryła je mgiełka. Następnie, po dokonaniu przekorygowania i rozluźnieniu akomodacji, stopniowo zmniejszaj wartości soczewek, prosząc o odczytywanie znaków z kolejnych, coraz mniejszych rzędów. Jeśli kolejna zmiana soczewki w kierunku ujemnym nie wnosi poprawy, ekwiwalentem sferycznym jest najbardziej dodatnia wartość soczewki, dzięki której udało się uzyskać najlepszą ostrość wzroku. Dzieci mogą dążyć do udzielenia zadowalającej nas odpowiedzi, zamiast relacjonować to, co faktycznie widzą. Odpowiedź na pytanie, czy widzisz lepiej czy gorzej, może prowadzić do błędnych wniosków. Specjalista powinien nasłuchiwać, kiedy rozpoznawanie znaków jest dla dziecka łatwe, a kiedy trudniejsze i na tej podstawie wyciągać zasadnicze wnioski. Następnym krokiem doboru korekcji jest wyznaczenie lub doprecyzowanie wartości osi i mocy cylindra. Pomocna dla specjalisty jest świadomość wpływu nieskorygowanego astygmatyzmu na widzenie. Może to być podstawą do oszacowania jego wielkości na podstawie oceny widzenia w ekwiwalencie sferycznym w odniesieniu do wyników z badań obiektywnych. Dla przykładu, dla nieskorygowanego astygmatyzmu na poziomie jednej dioptrii widzenie pacjenta w ekwiwalencie sferycznym może być osłabione do poziomu zero przecinek pięć, zwłaszcza w przypadku astygmatyzmu skośnego. Jeśli natomiast ostrość wzroku pacjenta w ekwiwalencie sferycznym to jeden zero, a wynik badania obiektywnego wykazał astygmatyzm skośny minus trzy dioptrie, wyniki obiektywne wymagają bardzo uważnego sprawdzenia i rozważnego przypisania korekcji astygmatyzmu. Ogólna zasada korygowania astygmatyzmu mówi o wyborze najmniejszej wartości, która daje najlepszą ostrość wzroku. Do wykrycia i uściślenia astygmatyzmu specjaliści często wybierają tarczę Greena oraz test solniczki. Gdy pacjentem jest dziecko, metody te mogą być zbyt trudne w komunikacji. Do wyznaczenia astygmatyzmu proponuję wykorzystać cylinder skrzyżowany i krągły znak, w którym występuje przerwa, na przykład C Landolta. Literę można nazwać pękniętym kółkiem. Prezentowany znak powinien być nieznacznie większy od ostrości wzroku osiąganej w ekwiwalencie sferycznym. Badanie poprzedź pytaniem, czy dziecko widzi kółko i czy jest ono pęknięte. W kolejnych krokach badania pomocne mogą być zwroty. Powiedz proszę, kiedy kółko jest naprawione, a kiedy jest popsute.
Czy kółko nadal jest okrągłe, czy zmieniło się w jajo? Czy w którymś położeniu szkiełka pokazuje się cień za kółkiem? Odpowiedzi dziecka wskazujące na to, że literę C widzi nadal jako pęknięte kółko, to odpowiedzi wskazujące prawidłowy kierunek doboru korekcji. Natomiast gdy C zamyka się, jest z cieniem lub niewyraźne, korekcja jest nieprawidłowa. Trafne określenie wartości cylindrycznych umożliwia dziecku odczytywanie kolejnych znaków na tablicy ostrości wzroku. Zwłaszcza dotyczy to znaków krągłych i podobnych do siebie. Na przykład na tablicy Lea dziecko skutecznie rozróżni znaki kółka i jabłuszka. Gdy w badaniu wykorzystuje się cyfry, nie będą się mylić sześć, osiem czy dziewięć, które często są odczytywane jako zero, a wśród liter dobrze będzie rozróżniać C od O, B od S. Ostatni etap badania jednoocznego stanowi wyznaczenie punktu końcowego badanego oka. Wyznaczany jest on po ponownym rozluźnieniu akomodacji poprzez zmianę soczewek sferycznych w kierunku dodatnim i powrocie do najlepszej ostrości wzroku, tak jak przy wyznaczeniu ekwiwalentu sferycznego. Gdy jest to pierwsza korekcja dziecka lub zmiany korekcji są duże, rozluźnienie akomodacji może nie następować od razu. Zdarza się, że dopiero po uzyskaniu dobrych jednoocznych ostrości wzroku akomodacja ustawia się na prawidłowym poziomie. Stąd podczas wyznaczania jednoocznego punktu końcowego warto powtórzyć ostatni krok badania po przeprowadzeniu badania oka drugiego. Na przykład po zbadaniu osobno oka prawego i lewego ponownie wykonać uściślenie sfery dla oka prawego i ponownie lewego. Kolejne etapy refrakcji podmiotowej omówię w następnym nagraniu.